Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie na makiecie. Za oknem cieplutko, świeci słońce, nadchodzi wiosna, więc uznałem, że pora zabrać się za jęzioro. A raczej za staw, który znajduje się w parku. Zastanawiałem się, co z tym zrobić. Jak pamiętacie, chciałem kupić wodę modelarską innej firmy, Woodland Scenics, ale w międzyczasie ona zniknęła ze sklepu i tak czytałem trochę o tych wodach i w końcu do-, doszedłem do wniosku, że to nie ma sensu, ponieważ ona chyba i tak, i tak popęka, a poza tym one są bardzo drogie, więc wymyśliłem coś innego. Postanowiłem zamiast wody modelarskiej użyć po prostu zwykłej żywicy epoksydowej, przeźroczystej, bezbarwnej. Taki sam da efekt, a jest o wiele, wiele tańsza niż woda modelarska. Skontaktowałem się ze sprzedawcą, powiedział, że wytrzymuje ta żywica do minus dwudziestu stopni, więc postanowiłem tak zrobić. I tutaj zobaczcie, zacząłem już usuwać jakby stare jęzioro. Staram się to zrobić jak najbardziej delikatnie, żeby jak najmniej tutaj zniszczyć, no ale niestety i tak, i tak to po prostu pryska, ale usunę jak najwięcej. Potem zamierzam to tutaj przygrzać palnikiem, żeby wyrównać to wszystko. Jakieś miejsca, gdzie, gdzie, gdzie zdrapałem farbę i tak dalej, postaram się poprawić i wtedy nałożę tą żywicę epoksydową. Zobaczcie, do usunięcia tego uznałem, że najlepszy będzie taki skalpel. Zobaczcie, to po prostu ta żywica, ona odchodzi, łuszczy się cała. W ten sposób sobie usuwam tutaj kawałek po kawałku tą żywicę. Tutaj też. Zobaczcie. To wszystko tutaj, o, tego wszystkiego się pozbędę. Zobaczcie, normalnie kruszą się takie, o, takie fragmenty tej wody. O, i to wszystko po prostu tutaj usunę. Widzicie?
Jak najwięcej. Postaram się po prostu tego usunąć. Kiedy już będzie oczyszczone, to zamierzam to palnikiem po prostu wyrównać, bo ta woda modelarska firmy Noch, ona ją się podgrzewało w piekarniku i można po prostu później zapalniczką albo właśnie palnikiem to przygrzeć i ona wtedy też się tak wyrównuje. Ale raz już to tak naprawiałem i jak widać długo nie wytrzymało. W związku z tym trzeba się pozbyć jej całkowicie. O, tutaj oczywiście te wszystkie roślinki i tak dalej odzyskam, żeby użyć ich ponownie. Niestety troszkę tutaj to wszystko brudzi wokół, no ale odkurzę sobie później makietę i powinno być dobrze. O, tutaj odkładam sobie wszystkie te fragmenty, a więc to usunę. O, widzicie, to wszystko tutaj odchodzi. Później to biorę odkurzacz i po prostu odkurzam te fragmenty. A więc tak to wygląda. Pokażę Wam kolejny etap prac. Zobaczcie, wydrapałem tyle, ile się dało. Teraz następny etap to jest użyję palnika i zobaczcie, to się wszystko tutaj ładnie rozpuszcza. I dzięki temu również mogę się jeszcze więcej tego pozbyć. Używając szpachelki, zobaczcie, mogę sobie zdjąć dodatkową warstwę. O, widzicie? Tego gluta. I tak teraz się z tym pobawię i postaram się jak najwięcej jeszcze tego ściągnąć. No i zobaczcie, tak to wygląda na tą chwilę. Ile się dało, to usunąłem. Jeszcze zostało trochę w niektórych miejscach. Mam nadzieję, że to nie będzie znowu pękało czy coś, no ale ciężko trochę jest wybrać to w całości. I przygotuję żywicę i to zalejemy.
No i zobaczcie, tak wygląda efekt końcowy. Naprawiony staw. Zrobię tutaj jeszcze na wodzie takie jakby fale, czy coś takiego z wikolu, tak jak zrobiłem na poprzedniej tej wodzie. Mam nadzieję, że tym razem już to się nie popsuje. A więc dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do kolejnych. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.